Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Chciałem Wam pokazać dzisiaj mój świeżutki zakup z Mrówki. Okazało się, że Mrówka rzuciła świeżutką serię rzeczy w promocji z tak zwanych koszyków po sześć złotych. Wszystkie te elementy, które tutaj widzicie, kosztowały sześć złotych. Wszystkie elementy się pewnie przydadzą gdzieś, z wyjątkiem o tutaj to oczywiście z innego działu papierniczego. No i tutaj mam taki, takie nożyczki do, do roślin, to te już były e, droższe, ale wszystkie pozostałe rzeczy po szóstce. No taki magnetyczny kątownik, e, który już kiedyś Wam pokazywałem. E, dwa komplety wierteł H S S. Nie wiem, na ile one będą, na ile one będą dobre. No niemniej jednak sprawdzimy sobie na wiertarce kolumnowej, może dogram filmik, jeżeli będzie Was to interesowało. Dajcie znać w komentarzu. O, taki zestaw do wkrętarek. No, to już chyba też kiedyś kupowałem. To jest mój drugi zestaw, poprzedni jeszcze mi się nie skończył. To jest za sześć złotych naprawdę warto. Tutaj mamy o, coś takiego, nie tylko narzędzia, ale widzicie, ultradźwiękowy odstraszacz owadów i gryzoni. No, przyda się. Kupiłem dwa. Kupiłem dwa. No, zapasowe jakieś tam sondy, do jakichś, może nie do pomiarów elektronicznych takich typowo, takich super precyzyjnych, ale jako zapasowy do takiego taniego multimetru z marketu, no to się nada. Myślę, że bardziej nawet niż te oryginalne, chociażby tych multimetrów Sony, nie Sony, tylko Niteo, czy Parkside'a, czy Ferrexa jakiś, no ogólnie tych najtańszych. Mamy tutaj zestaw szczotek. Co ciekawe, kiedyś pamiętam w Mrówce był też podobny zestaw szczotk-, szczotek do różnych silników, z tym, że on był zdecydowanie większy. Nie wiem dlaczego Mrówka teraz zdecydowała się to zmniejszyć, no pewnie przez koszty. No niemniej jednak ja pamiętam, że poprzednio ten zestaw składał się chyba z ośmiu par szczotek, o ile dobrze pamiętam, a teraz mamy tylko cztery. No niemniej jednak za sześć złotych i tak w dalszym ciągu warto kupić coś takiego. Jak wiemy, mamy masę różnych urządzeń z silnikami szczotkowymi za sześć złotych w zapasie. Lepiej, żeby było. Mamy tutaj takie wiertło, o, też do wkrętarki. Rozmiar cztery do dwudziestu dwóch. No, myślę, że będzie idealnym uzupełnieniem tych wierteł H S S, które miałem wcześniej. To jest oczywiście pogłębiarka do metalu. O, zestaw takich bateryjek dwadzieścia trzydzieści dwa. Tutaj mamy różne nasadki do elektronarzędzi.
Tutaj mamy wyszczególnione, co to dokładnie jest. E, tutaj mamy o, zestaw e, o-ringów gumowych, pięćdziesiąt sztuk. Mamy tutaj opis, co to jest dokładnie, jakie mamy tutaj rozmiary. Takie rzeczy się bardzo przydają w naprawach. No to to jest jakaś torba, to to nawet myślę, że jakoś specjalnie nie warto pokazywać. To jest taka nerka za sześć złotych. Taka bardzo malutka, ona ledwo mieści telefon, ale gdzieś tam teraz jadę na wakacje, to kupiłem i się przyda. Co ciekawe jeszcze, o, to coś takiego, taka lampa warsztatowa za sześć złotych. Kupiłem dwie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Ona jest na baterię, te duże paluszki. O. No, zobaczymy, jak się będzie sprawować. Tutaj mamy zestaw trzech baterii bodajże do jakichś prac warsztatowych, pracy przy tokarce czy czegokolwiek. Na dobrą sprawę naprawie gniazdek, wszędzie tam, gdzie się coś takiego przyda. Właśnie czegoś takiego mi brakowało, a to jest stosunkowo małe. Mamy tutaj możliwość też poświecenia z tej strony. Kupiłem dwie, dlatego że po pierwsze cena była niewielka, a po drugie z dwóch stron, jeżeli sobie coś podświecimy, to nawet czy nagrywając film dla Was, będzie, nie będzie dawało to cienia jakiegoś dużego. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Za sześć złotych myślę, że warto. Jeżeli Wy widzieliście coś ciekawego, jakieś fajne narzędzia w jakichś marketach, dajcie znać. Ja najczęściej korzystam z mrówki, no bądź internetu. Mrówka dlatego, że po prostu mieszkam dosłownie obok mrówki i często sobie zaglądam tam, nawet nie mając jakichś specjalnych zakupów, zakupów przemyślanych, tylko po prostu przespacerować się tam. Natomiast często zdarza mi się, że nawet przemyśl, jeżeli idę na przemyślane zakupy, to dokupuję różnych takich pierdółek, pewnie Wam też się coś takiego zdarza. Okej, dobra, tyle na chwilę obecną. Dzięki za obejrzenie filmiku. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, trzymajcie się, cześć.